Proszę, niech nie odjebie nic. Ja pier... Od nowa wszystko muszę zrobić. Ja, dobra, spoko, jest tu, jesteśmy tu, jesteśmy tu, dwieście dwadzieścia koła, jest spoko, jest spoko. Teraz tak, ty nasz masz w piździe, to nieważne. Idziemy tu, idziemy na Soho. Drogi bilet jest na Soho. Jest drogi bilet na Soho, więc może to będzie drogiego. O kurwa, jaka wieś. Przecież tu nic nie ma. Witam. Ile chata? sześćdziesiąt dwa tysiące. Pewnie. Albo nie. Jest droższe niż myślałem, proszę pana. To jest sześćdziesiąt dwa tysiące. Proszę pana, pięćdziesiąt tysięcy i ja biorę. Co jest, kurwa? Chłop dwanaście koła mi zszedł z chaty, czaisz? dwanaście koła mi zszedł. To przez Szymona. To przez Szymona jak nic. Patrz. Podchodzi do ciebie taki Szymon. No i co wtedy myślisz? No Szymon, tak? Przez Szymona, jak nic. On jest zajebisty w handlu, mówię wam. Zaraz zapiszę, jak posprzątam chatę tylko. Ile to ma pięter? Ja pierdolę. I tu jeszcze ma wyjście na bal. Nie, to jest taras. Jakiś strych. Ale i tak, i tak. I zaraz zapiszę, widzowie, zaraz zapiszę. Tylko posprzątam chatę, żeby nie robić tego drugi raz potem. Opa. Opa. Ujebane wszystko jakoś czekoladą, gównem. Nasrał chłop na ścianę i mi sprzedaje chatę. Czaisz za pięćdziesiąt koła. Jest zadowolony. Ej, zajebista jest ta gra na razie. Kupujesz sobie chatę, wystawiasz chatę na wynajem lub na sprzedaż, w zależności czy co chcesz. To ci się bardziej opłaca w sumie. Dobra, i teraz pytanie. Czy lepiej taką chatę drogą wystawiać od razu na sprzedaż całą, czy na przykład, czy na przykład wynajem? Wiesz, jaką super gram grę? Kupuję domy i sprzedaję. Dla jakichś kur... debili tapety. Gdzie była ta? O to ustawimy teraz inną. Wynajem zarobisz trochę może. No właśnie pytanie, czy lepiej taką drogą chatę wystawiać na wynajem, czy lepiej tanią chatę wystawiać na wynajem, a drogą sprzedawać może? To jest pytanie właśnie dobre, że tak powiem. Cyk, fiolet wszędzie. Gdzie był fiolet? Gdzie poszedł fiolet? Wszędzie fiolet poszedł. Próbuj wynająć. No zobaczymy. Najpierw robimy zdjęcie mu. Na pewno zapiszmy teraz grę. Tak, super. Teraz zdjęcie. Boże, jaki śliczny dom kupiłem za pięćdziesiąt tysięcy, dwanaście koła. Jakiś przyjdzie debil, będzie chciał to wynająć. E tak, panie, ja tak po taniości kupiłem, rozumiesz? Ty jesteś debilem, jak to wynajmiesz. Patrz, takie coś, tutaj masz takie przejście. Tutaj masz schody na górę. Stary, tutaj masz jakiś przedsionek dla dziecka. Tutaj masz chuje co w sumie. O, a tutaj, tutaj możesz jednak dzieciaka zamknąć. Na chuj jakiś duży pokój dał. Tutaj zamykasz dzieciaka i masz spokój. W dole się możesz się jebać, a tu robisz sobie pokoik dla dzieciaka, patrz. Cyk. I lepiej jeszcze tutaj zrobisz sobie ściankę działkową, stary. W tym miejscu ścianka działkowa pójdzie. Tu stawiasz łóżko, cztery ściany, nawet bez drzwi najlepiej. I zamykasz gówniarza i siedzi. Gdzie ja mogę kupić mebel? Spierdolisz. Gdzie mogę kupić mebel do domu? Gdzie? Gdzie to mogę zrobić? Gdzie mogę kupić mebel do domu? Gdzie? Środek czy... <laughs> Hej, czekaj, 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 czekaj. Czaj, że wchodzisz w opcję środek czyszczący i masz tak baby do sprzątania domu. Pola Milena Magdalena. Środek do sprzątania, czaisz? Środek sprzątający.
Ja pierdolę. Środek czyszczący, nie sprzątający, czyszczący i masz trzy laski tutaj. Gdzie ja mogę sobie kupić tu niby ten? Może ja muszę iść do domu, przespać się i potem wrócę i może będę mógł kupić, ty. Gdzie ja to mogę kupić meble do tego domu? Zajebiście by to było. No czekaj, w sumie jak wejdziemy sobie na przykład na internet tutaj. Internet. Informacje o domu. trzydzieści jeden dni, niewynajęty. Poczta. Kryptowaluty nic. Internet nic nie mogę zrobić. Może gdzieś sklep... Ej, w sumie może gdzieś sklep z meblami jest. W sumie masz rację, może ja muszę iść do sklepu bezpośrednio z meblami. Co jest trochę głupie. Kasyno, horse. To jest jakiś domek. To jest... Nie wiem, co to za ikonka. Nasz dom jest do wynajęcia, nasz dom nie jest do wynajęcia. A gdzie ja jestem? Gdzie ja kurwa jestem na tej mapie? O, tu jest coś, obok kasyna. Obok tego sklepu z bronią. Idź do domu i śpij. Na chuj mi spać. Jest jakiś bank. Powitanie. Kredyty. Mogę wziąć kredyt na czterdzieści... Pff, czterdzieści pięć koła chcą mi kredyt wziąć. Ja tak o dwieście koła, oni tak. Oni mi kredyt na czterdzieści pięć chcą dać. Rozumiesz to? No gdzie ja jestem? Shoreditch. Jestem na tym Shoreditch? Jestem na Soho. Gdzie jest Soho? Jestem gdzieś gdzie indziej. Na tej mapie nie ma, ty. Rozumiesz? Jestem tak daleko, że mnie na mapie nie ma. Idziemy do kasyna. Idziemy spać. To jest kasyno, to jest ten, a tam jest co? Sklep z meblami pewnie. Architecture Office. Rozmowa. Witam. Chcę kupić meble. Aha. Mam normalnie do wyboru sobie ten rodzaje. Liczba mebli trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć koła. Płatność dla architekta dwa... Wtedy pierdolisz ty. Mam pięćdziesiąt koła zapłacić za swoje meble, ty jesteś rozjebana. Tutaj mam wybór tak o dziesięć albo jedenaście i tu czternaście, piętnaście, czyli łącznie do trzydzieści, dwadzieścia albo pięćdziesiąt ponad. I, i pytanie, czy kurwa szalejemy, czy jednak oszczędzamy? Czy zaszaleć i kupić najdroższą opcję, bo mnie stać, czy jednak oszczędzamy dla biedaka? Nie no, pojebamy jebiedę, kurwa. Let's go. S. No i co teraz? I co? I to zrobić, zrobiliście już mi, czy co? Dobra, a teraz pytanie. Jeżeli mam jeden dom, to już mogę od ciebie kupić to auto, czy? Nie rozumiem. Nie mogę. To się pierdol. Mam gdzieś możliwość kupna auta? Mogę. Tutaj są samochody. Idziemy do biura. Zapisuję grę. Czy to jest garaż? O, jestem tu. O, tu jest! O, ja pierdolę! Maserati, czaisz? Mój Nissan G T R, Chevrolet, Subaru. O kurwa, patrz jaki golfik. To jest golfik? Nie, to B M K. Tutaj też B M K. Tutaj Porsche. O, sto czterdzieści cztery koła. Idealnie by mnie było stać na to, czaisz? Że na te Porsche. Ford Raptor będzie... Ja pier... Aha, mogę sprzedać samochód jeszcze ogólnie, czaisz? pięćdziesiąt koła Farm Truck. dziewięćdziesiąt koła D M W. Nie mogę wziąć Nissana niestety chyba. Ta, nie mogę wziąć Nissana kupić. Ten Nissan po prostu stoi. Za dwa dni i pięć godzin będą nowe samochody do kupienia. Czyli są po prostu trzy do wyboru. Jak któregoś z tych nie chcę, to po prostu są nowe, to tam będzie do kupienia. trzysta sześćdziesiąt kilometrów na godzinę jedzie. trzysta czterdzieści. dwieście dwadzieścia. Ej, w chuj kusi to Porsche wziąć, czaisz? Ej, to Porsche wziąć. Ale chyba najpierw, żeby kupić to Porsche, wiecie co trzeba zrobić chyba. Są wojny na Kontenery! I normalnie sobie będziesz mógł kontenery kupić jakby i zobaczyć, co będzie w środku. Polowanie! <laughs> Możesz to polowanie, co jest? Normalnie magazyny. Ciekawe, czy magazyny już działają, czy dopiero będą jeszcze zrobione. Ale się auto przydało teraz, bo tak mamy biegać w tej wersji, to będzie pojebane. To jest moje biuro, to nie. No cóż widzowie, no chcemy to Porsche kupić, no to trzeba pozarabiać tak troszeczkę, także pani tu już płacze. Ja oczywiście wszedłem panią tutaj wyjść sianka, także let's go. Zaszalejmy dzisiaj. Hituj, hituj. Standuj. S, dziękuję bardzo, dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Hituj, a ich w dupę. Standuj. Essa. Stand. Essa. Lepiej zapiszę, bo jeżeli coś się spierdoli zaraz. Hit. Kurwa, mówiłem, mówiłem. Kurwa, mówiłem, że to się odjebie. Może ruletka? Ruletka nie jest taka zła, ale ruletka jest o tyle chujowa, że ja muszę trzymać i klikać cały czas. Nie chuj tego nie chcę klikać. No patrz, bo ja sobie wezmę po prostu tutaj klikam i będę tylko siedział, po prostu biorę sobie załóżmy czarne, biorę sobie za stówę i muszę klikać kurwa wszystko. Tak nie mogę przytrzymać tego w ogóle. Tak siedzę i klikam, i klikam, i klikam, i klikam. I to jest chujowe właśnie, że ja tylko tak poklikam, poklikam i ja mało co postawię na to nawet. Zielone akurat, rozumiesz? Akurat zielone poleciało. Akurat, akurat zielone poleciało, ten. S, dwieście koła, proste, ten. Kurwa. Kocham swoją robotę, rozumiesz? Po prostu siedzisz, agent nieruchomości i on w kasynie zarabia, rozumiesz? On w kasynie zarabia pieniądze. Po chuj sprzedawać domy, jak może po prostu sobie w kasynie zarobić, rozumiesz to? No i chuj w dupę. A, hita zrób. No i pizda. O, idealnie. Dziękuję bardzo, kocham cię. Moja kobieta zrobiła mi jeszcze kolejne bułki, ja jeszcze... Mm, mm, jestem rozpieszczany w ogóle. Lubię takie życie. Coś pięknego. Kurwa. Ta, nadal mogę, nie mogę więcej. trzydzieści max, nie mogę więcej dołożyć nawet. Nawet jednego nie mogę dołożyć już. Kurwa. Dobra. trzysta koła, ja mogę wyjść. Idziemy po Porsche, jest super. Kur... Szmato, daj mi zarobić na tego Porszaka.
S. dwieście dwa, dwieście trzynaście koła, dobra. Jeszcze stówka tylko, jeszcze tylko stówkę. Dwa razy wygrać i spierdamy. Aj, przedobrzyłem. Ciekawe, czy na przykład w plikach gry dałoby się zmienić, że na przykład dasz, że po prostu chcesz więcej na przykład ee, postawić. O, dwieście trzynaście, zajebiście. Zapiszę, zapiszę, żebyśmy po prostu już nie musieli powtarzać tyle czasu tego. Żebyśmy po prostu już zrobili to i spierdolili po te Porsche i jestem zadowolony. S, dwieście czterdzieści, super, zapiszę, dziękuję pani bardzo. Co się stało? Co się kurwa stało? Co ty, kurwa, co jest? Oskamowała mnie, pi***, cześć? Minus trzydzieści koła mi rozdała, szmata. S, trzydzieści koła, trzydzieści koła pani mi daj. Jedna wygrana i spierdam. Jedna wygrana teraz, dawaj. Kurwa. No szmata nie chce dać pieniędzy, no. No, dwa. S, dwadzieścia jeden. No i trzydzieści koła dostałem, ja to samo. S. Tylko jedna wygrana, jedna. Ostatnia wygrana i wychodzę. dziewiętnaście, proszę. Ja pier... Jedna wygrana, proszę. Ja pier... Wygrałem, ale dostałem te. Ja pier... Dostałem połowę tego, bo ona miała tyle samo, miała dwadzieścia jeden. Ja miałem dwadzieścia jeden, był remis i dostaliśmy z powrotem tyle samo pieniędzy. trzydzieści dostałem, nie sześćdziesiąt. Jak mają dwie osoby dwadzieścia jeden, to masz remis. I dostajesz z powrotem hajs. Kurwa. trzysta trzydzieści S. Yy, to było tu. Ej, dobra, ale teraz to mnie kusi w sumie kupić to B M W. Nie, dobra, miał być z Porsche. Idziemy na Porsche. O, tak. Ile mam punktów umiejętności? Co mogę kupić? Możesz teraz otrzymać pożyczkę z banku. Ale te pożyczki. Gazetę możesz kupić za pięć... Aha. Asystent do zbierania czynszu. O, interesujące to jest. Zbudować dom lub oswoić psa. Spoko, ale na chuj to w sumie. O kurwa. W którym jest nitro? Pod strzałką do góry? Nie pod shiftem, kurwa. Ale kurwa gówno. Kurwa syf. <laughs> Ja pierdolę. O kurwa. Jaki kam... sześćdziesiąt siedem, to jest tutaj. Uwaga, czy są meble w środku? Widzisz to? Pralka stoi przy jadalni normalnie. Prowadzenie. O kurwa, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Przymioty można kupić w Yuki House. Kochanie, czaj, że masz swój własny ten w tej grze sklep? Yuki House, rozumiesz to? Normalnie Yuki House. Takie łóżko, telewizor na środku. Simsy normalnie, ty mogę wszystko teraz ustawiać. Tylko powiedz mi na chuj kanapka, żeby sobie pogadać tutaj o ten, ten. Tutaj nic nie ma oczywiście, pusto. Tutaj też jest pusto, bo nie, tam, tam też pewnie jest pusto.
No jak? Puściutko. Ale to dobrze, dużo, prawda, możesz miejsca sobie coś zrobić, zagospodarować, jak tego zechcesz, możesz sobie postawić co chcesz. osiemdziesiąt k, nie no, było napisane, że trzynaście k maksymalnie chyba mogę wynająć. W ogóle zapiszę, co? Może lepiej. Jak tu jestem. Wejdźmy na tablet. Yy, moje zdjęcia. Usuwajmy to, bo to już jest puste. To zostawimy tylko. Jedziemy sobie tu. Kamera. Patrz to. Cyk. Tu norm... O kur... to jest szafa. Cyk, cyk. Tu w ogóle drugie łóżko. Nie po co. Cyk. Reszty nie trzeba. I teraz internet. Cyk. Wybierz zdjęcie. Gdzie jest T V? O tak. Aha, tylko trzy zdjęcia. To na chuj zdjęcia robię. Do wynajęcia. Wstawiamy za dzienna wartość wynajmu piętnaście tysięcy. Okej. A czyli nie mogę ich jeszcze sprzedawać. Okej. Czyli mogę tylko wynająć, wynająć na razie. Na razie mogę je wynajmować. Nie mogę ich sprzedawać, muszę pewnie odblokować tę umiejętność, żeby móc sprzedawać je. Wystawiam za piętnaście koła. Zobaczymy, czy ktoś kupi tutaj. A teraz siadamy do auta. Pierdolamy. O kurwa, zaraz się rozbijemy szybą, drzewo się wpierdolimy zaraz. Dobra, to jest moja chata. A zanim to, to ja bym tu wjechał i zobaczył, o co tu chodzi w ogóle, ty. Może mogę sobie to auto ulepszyć jakoś. Witam. Chcę zmodyfikować. O kur... Klejka nie, koło, zawieszenie. Aha, tylko tyle? Nie mogę nic zrobić? Ale chujnia. Myślałem, że mogę jakieś osiągi poprawić. O chuju, kurwa. A i parkujemy tu. W chacie siedzi. Pewnie rozwód będą brać ze sobą. Idziemy tu. Kiedyś wezmę tę broń ci odjebię, rozumiesz? Kurwa, wezmę tę broń ze ściany i ci od... O, mogę wybrać film do oglądania. Nice. Zajebisty. Dobry film, nie? Aha. Daj mi to. Już zapoluję, kurwa, na nią. Odjebię. Idę spać. Głodny jestem, muszę coś zjeść. Jedzenie. A, kurwa! O chuj, przepraszam bardzo, ja pier... Jak mogę odczytać pocztę? Jak mogę pocztę odczytać? Halo? A tu pewnie na skrzynkę. Gdzie jest ta skrzynka na listy? A nie mam... A. Poczta. Rachunki. Jesteś odpowiedzialny za rachunki? Aha, dzięki. No way. Co jest na farmie? Dawaj, wjeżdżamy na farmę jak Porsche. Farm store. Dobry. Co tu mogę kupić? Jak kucnął. Co tu robisz? Po prostu siedzę. Jesteś właścicielem tej farmy? Tak, ale jestem już na to za stary. Myślę o sprzedaży farmy w najbliższym czasie. Życzę miłego dnia. Aha, kurwa, zajebiście. Cośmy sobie pogadali, rzeczywiście, no. Dwójka biznesmenów.